Witam wszystkich serdecznie. Nie sądziłem, że będę nagrywał jeszcze jeden filmik y, odnośnie y, przeglądu y, hamulca tylnego zwanego torpedem. Poprzednio był to rowerek dziecięcy, tym razem bardzo popularny rower, przynajmniej w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ubiegłego wieku, czyli Wigry dwa. Udało mi się pozyskać taki rowerek za zero złotych do remontu i myślę, że bardzo fajna, ciekawa opcja na długie jesienne, koronawirusowe wieczory. Zamiast siedzieć pod kocem, to można coś przyjemnego zrobić. Rozebrałem dziadostwo, już troszeczkę miałem więcej wiedzy po tamtym, po tamtym mechanizmie, natomiast zdecydowanie dużo różnic jest, jeśli chodzi o budowę. Nie rozkminiłem jeszcze wszystkiego dokładnie, jak to funkcjonuje, ale rozebrałem do gołej śrubki i wyczyściłem. Na pewno polecam dużo, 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 bardzo dużo ropy albo ewentualnie innej benzyny ekstrakcyjnej do odtłuszczania, ponieważ no, u mnie w moim przypadku tutaj było po prostu czarno, było zalane. Tu jest już szlifowanie obręczy, natomiast jak to było brudne, o, o tym najlepiej świadczy brud, który tutaj został. Rower wy-, to będzie wersja budżetowa remontu, ponieważ nie zamierzam wpakować w ten rower więcej niż czterdzieści złotych. Także nie będę go malował. Te naklejki, jak patrzyłem, naklejki same są za czterdzieści złotych, to ja odpuszczam. Ja chcę mieć sprawny rower technicznie, dla fanu, żeby sobie pojeździć. Nie wiem, czy będę go sprzedawał. Natomiast na pewno nie będzie to remont kapitalny, po prostu będzie wyczyszczony, ogarnięte wszystkie miski, łożyska i tak dalej. Kulki są nawet w mia-, w miarę niezłym stanie, tu może trochę warto byłoby odrdzewić. No dobra, ale filmik jest stricte o samym mechanizmie do hamowania, czyli do torpedo. Mój fantastyczny uchwyt na kamerę zrobiony z siekiery i... może tak? Z siekiery i z rynny. O, działa. Dobra. Co trzeba wiedzieć? Trzeba wiedzieć, ja sobie tu oznaczyłem z tej strony. Piasta troszeczkę się różni. Z tego co widzę, to z tej strony, z tej strony bardziej wystaje ta piasta od y, obręczy niż z tej. Z tej, gdzie wystaje mniej, to jest y, wtedy y, zębatka. Warto wiedzieć, bo jak to wszystko jest całe zalane, tak jak u mnie w moim przypadku, wszystko zalane z brudem, smarem i syfem czterdziesto czy pięćdziesięcioletnim, to potem to ciężko <laughs> do kupy nawet w umyśle złożyć. Dlatego no już pierwsza, pierwsza rada to yy, gdzie jest większa strona, to jest łapa, gdzie jest mniejsza, mniej wystaje tutaj ten element z piasty, to jest zębatka. Dobra, żeby rozebrać dziadostwo, to trzeba zdjąć. Mamy najpierw nakrętkę, później mamy podkładkę.
Fajnie to wszystko ustawiać w tej kolejności. Na pewno też fajnie patrzeć na, yy, na pewno fajnie patrzeć, gdzie na przykład jest czysty element, gdzie jest tam yy, yy, jakiś, yy, jakieś miejsce obtarcia. Fajnie wi-, potem widzieć, który element do którego pasuje. Ja tak działałem, ponieważ no, często nie układam tych elementów tak, jak powinienem, jeden, jeden po drugim i potem mam problem, bo nie wiem, co do czego powinno pasować. Tutaj mi się wydaje, że brakuje, ja tu muszę dorobić chyba, o. Brakuje takiego elementu. Nie wydaje mi się, żeby łożyska, bo tu, tu brakuje jeszcze kulek, tu powinny być kulki, dziesięć kulek jest. Chyba ta standardowa grubość, sześć i cztery milimetra. No, są wstępnie oczyszczone. Jedna jest kwadratowa, muszę ją wymienić. dziesięć kulek tu powinno być. Powinno być chyba, moim zdaniem, takie coś. Nie było tego, bo robiłem zdjęcia przed. Nie widziałem, żeby coś takiego było, więc chyba yy, brakuje. Także chyba tutaj po prostu dołożę, ale to nie jest tak bardzo ważne. Czy nie jest ważne? No, łożysko na wierzchu może ważne. Dobra, odkręcamy najpierw z tej strony. Trzyma nam ośka. Tutaj ta ośka ma na końcu yy, kwadrat, także można tutaj chwycić jakimś Francuzem. Odkręcamy z tej strony. To będzie krótki filmik, po prostu pokażę, jak to jest skonstruowane, z czym to się je, jak to wygląda. Mamy pierwszy element taki, tu mamy tą yy, zaślepkę, tak, która niby może trzyma coś tam od brudu. Trzyma coś tam od brudu, też ładnie powiedziałem. Łożysko pierwsze, ogólnie są tu trzy łożyska, dwa na wiankach, jeden, jedno łożysko jest, tak jak pokazywałem, po prostu w kulkach. Dobra, a ja chcę pokazać, jak to jest skonstruowane. Tutaj mamy ten cały, całą ośkę można wyjąć. Tutaj tego konusa nie ruszałem. Tak to wygląda. Tutaj mamy ślimoka, takiego ślimoczka. Pokażę, żebyście się mniej męczyli niż ja, jak to, jak to rozebrać. Tak, tu mamy pierwszy element. On jest w całości. Tu wam, tu mi jedno wypada, to jest łożysko igiełkowe chyba, tak? Tu mamy takie zwykłe łożysko wiankowe, a tu mamy te igiełki, tak? Pięć takich walców mamy. Generalnie jest tu jakiś luz. Ja nie wiem, czy ten luz powinien być, czy nie. Tutaj też mam luz na, na, samym, na samej zębatce. Żeby zdjąć zębatkę, najpierw trzeba yy, wyciągnąć. Czy ja tutaj mam coś do wyciągania? Mhm. Należy pozbyć się tego pierścienia zabezpiecza, zabe, zabezpieczającego. Tutaj mamy taki otworek, on się, on się nam może przydać. Oczywiście, jak się teraz chcę pokazać, to... O, dobra, schodzi. Uwaga na oczy.
Taki pierścień mamy do zdejmowania. Też fajnie popatrzeć, bo ta zębatka nie jest tak samo wygięta na każdą stronę. Ona powinna być wygięta moim zdaniem w ten sposób. Tak jak ją zdejmiecie, teraz można już zdjąć, to jej, jej kształt jest w ten sposób. Także jak będziecie wkładać, to nie, w, nie, nie, nie tak, tylko jest w ten sposób, tak pokazuję. O. Tak jest nakładana zębatka. Zresztą później, wiadomo, no po tych trzydziestu latach y, widać, gdzie był naciąg, z której strony był naciąg łańcucha. Czasami takie fale się robią, tak? Jak, jak jest za duża fala, to nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. Na tych zębach, tak? W miejscu, gdzie łańcuch naciska na zęby, no to się tworzy takie, no taka fala się tworzy, tak? Jest to widoczne, także potem można sobie skonfrontować, czy się dobrze tą zębatkę założyło. Mamy zębatkę na wierzchu. Teraz mamy, co my tu mamy? Żeby teraz rozebrać ten element, ja się namęczyłem, to trzeba było w ogóle włożyć do pojemnika z benzyną, bo to było w jednym ulepione, w jednym kawałku, było tak strasznie brudne, że ciężko było rozkminić. Natomiast w tym miejscu mamy kolejny, kolejny pierścień zabezpieczający, który schodzi, on jest troszeczkę już miększy. Zdejmujemy pierścień. Tak to wygląda. Mamy tutaj taki pierścionek do zdjęcia. I teraz yy, można zdjąć już, o już mi mamy takie coś. I mamy pięć takich walców, nie pogubić, bo potem ciężko będzie dorobić. Tutaj mamy zwykłe, zwykły wianek. I to jest już element w całości. Tu można sobie fajnie tą bieżnię zobaczyć, wyczyścić, czy nie ma jakichś wżerów za dużych. Ma tam trochę wżery, ale to nie jest rower, którym się będę ścigał, <laughs> także ma jeździć, a nie ma, nie ma tragedii. To jest, już chyba się go bardziej tego elementu zdjąć nie da. Po prostu pokazuję, jak jest to zbudowane, żeby ktoś potem, jak sobie cofnie <laughs> filmik, będzie wiedział, jak to jest skonstruowane. I tu mamy kolejny element. Tutaj oczywiście to, to ma nam współgrać z, z tą częścią. To jest odpowiedzialne za hamowanie. Nie rozkminiłem i nie mam za bardzo czasu rozkminić dokładnie, jak to hamuje. Tam w tamtym rowerze dziecięcym zapraszam na kolejny, na poprzedni mój filmik o torpedo z rowerku dziecięcego z roku dwa tysiące pierwszego. Tutaj mamy składaka z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego zgodnie z numerem na ramie. Jest dla mnie tutaj dość bardziej skomplikowany ten układ. Tutaj mamy dwie części. Mamy tę połówkę i tę połówkę. Trzeba ją rozdzielić. Ona, rozdzielić. Ona jest trzymana za pomocą Tutaj mamy taki pierścień. Nagrywam przede wszystkim dla majsterkowiczów, którzy chcieliby to też sobie sami zrobić, a będą mieli parę naście albo parę dziesiąt minut, albo parę godzin mniej roboty, bo może będą wiedzieli, jak to jest skonstruowane i czego nie dotykać, a co dotykać. Jeśli by chcieli, tak jak ja, naprawić do cna taki rowerek. I nagrywam też dla siebie, żeby potem może w przyszłości, jak będę chciał kolejnego składaka rozebrać, żebym też miał już trochę prościej. Tutaj widzicie, że męczę się, może nie jakoś bardzo, ale ze zdjęciem kolejnego pierścienia zabezpieczającego. Mamy kolejny pierścień, taka sprężynka, sprężynowa blaszka i tutaj mamy, tutaj mamy, wydaje mi się, że to ociera o piastę w środku, tak, tak są te torpeda zbudowane, chociaż jest tutaj bardzo dużo łożysk, tu mamy kolejne takie igiełkowe, tak, nie wiem, czy to jest łożysko, no jest tutaj taki element, który pod wpływem tego ruchu wypycha nam, wypycha nam dwa bolce, również walcowe. Nie wiem, czy to będzie widać, ponieważ nagrywam gaśnicą jak zwykle. Nie wiem, czy to będzie widać, ale coś tam widać. Tu się podnosi ten walec w momencie y, ruchu tego, y, tego elementu. Tutaj mamy takie dwie blaszki. To było tak zalane, powtarzam po raz kolejny, to było tak zalane w brudzie, że ciężko było w ogóle rozkminić, co gdzie idzie. I tutaj mamy zaskoczenie, uwaga, kolejny pierścień zabezpieczający, który jak zdejmiemy, tu w środku mamy kolejny pierścień, który jak zejdzie, to fajnie. Kolejny pierścionek mamy taki. O. I teraz jak to wyjmiemy, mamy, o, w środku mamy blaszkę, nie zgubić. Mamy dwa takie walcowe elementy, takie stożki. Mamy tutaj z dwoma sprężynkami, z dwoma sprężystymi elementami taki, takie coś. I mamy tutaj już w całości element taki. To się robi, jeżeli chcielibyście rozebrać do części pierwszych. Wezmę moją gaśnicę może i pokażę jeszcze raz z bliska. Bez tego i bez tego, żeby nam się nie myliło. Tu są te wspomniane kulki z trzeciego łożyska, które nie ma wianków. Tu mamy dwa takie same. Tutaj mi oczywiście wypadło, to powinno być tutaj w całości. Mniejsza o to. Z takich elementów składa się Torpedo z Wigry. Wydaje się, że oryginalny yy, napęd, oryginalny hamulec. Też wszystko do czyszczenia. Jak widzicie, cztery szprychy były wymienione, bo ich nie było. Takie pierdoły. No, a kto chciałby sobie taki rowerek rozłożyć na części pierwsze, to polecam. Jakbyście potrzebowali, chociaż nie wiem, no będę teraz składał, to chyba nie będę rozkładał jeszcze raz, ale mm, też tutaj mamy rozebrany cały układ sterów, łańcuch w bardzo dobrym stanie moim zdaniem. No, do czyszczenia, do przejrzenia. Może nagram jakiś filmik, jak już będzie całkowicie złożony. Gdybyście mieli jakieś pytania, to nie pytajcie, bo się na tym nie znam. <laughs> Na razie, cześć.